W najwyższym punkcie Kudowy Zdroju czeka niezapomniany park linowy. Cst, na końcu dostaniesz kod rabatowy, więc zostań z nami. Tutaj najodważniejsi śmiałkowie pokonują kilometry tras zawieszonych w chmurach. Park znajdziesz bez problemu. Wystarczy wypatrzeć przekaźnik na górze parkowej, który widać niemal z każdego zakątka Kudowy. Trasa dla najmłodszych? Jasne. Dla dzieci, które sięgają sto trzydzieści centymetrów ręką do góry, przygotowano specjalną strefę za jedyne trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć bez limitu przejść. A wiedziałeś, że Góra Parkowa zwana jest potocznie Dużym Budzyniem? Podobno, gdy tu raz wejdziesz, budzisz się do życia. To miejsce ma w sobie magię. Sprawdziliśmy to na własnej skórze. Otulający zapach drzew, cienie liści, układające się ścieżki, panorama Kudowy widziana z dwóch stron, a w bezchmurne dni widok aż po Śnieżkę i obserwatorium. A już niedługo loty balonów nad kotliną. Spektakl, który musisz zobaczyć na żywo. A gdy na dole upał, tutaj zawsze kilka stopni mniej. A gdy w mieście pada, tutaj suchutko. Urok górskiego ukształtowania terenu. Jesteś w Kotlinie? Park linowy Kudowa to absolutny must see wakacyjnych atrakcji. Nie zwlekaj, wskakuj w uprząż i przeżyj to sam. A twój kod rabatowy to ulgowy szesnaście. Wykorzystaj go z nastolatkiem. To co, widzimy się na linach?